Dzień dobry, bacie. Nie ma to jak się położyć spać o piątej, co? O, szlak. Ale dziobka. Ale to jest dziobek. O. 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 Ale to jest kocur. Ale to jest dupek. Dupek. Siemasz, czyścioszku. Mm. Mm. Mhm. Merci beaucoup. Mm. Czapka. To znaczy, że nie jest dobrze. A kuku! Dzień dobry. Witam serdecznie w dniu dzisiejszym. dwa zero dwa jeden. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry, Lesiu. Dzień dobry. Co jesz dobrego?
A pyszne.
Daj gryza.
Nie.
Daj. No daj gryza.
Ty się brzydzisz.
Brzydzę się.
Z pastą rybną.
To jeszcze pasta rybna.
No, witaj.
Cześć. Widzisz, ja się już przywitam z nim. A ty? Nie dasz piątki?
No nie stresuj mnie teraz, jak sobie yy, wcinam.
<laughs> Stres urodzie szkodzi.
Aha.
A czapki, czapki na głowach! O, robota wre.
Dobre.
Już co widać.
Konrad, co ty znowuż robisz? Vlogujesz? Streamuj na cały świat.
Jedziesz na rowerze?
Jadę.
O kurwa, piąteczka.
Troszkę tak jadę. Jadę tylko, ale tylko troszkę, bo jeszcze ja jestem taki, jeszcze, jeszcze jestem pizdowaty. Niemiły jesteś, Piotrunia.
Ale to widzisz tak samo jak ty.
Zobacz to.
O kurwa, pokaż. Podejdź. Ja nawet nie wiem, czy takie rzeczy w ogóle istnieją na świecie, wiesz?
Mi świe... Wiesz co?
Mi to w życiu, bym, ja bym sobie w życiu, kurwa, nawet mi do głowy nie przyszło, że jest taki dzwonek.
Mi Allegro pokazało, jak się żyje. Pokazało mi świat i produkty. O, dobra, lecone. Jeszcze sobie zerknę, jak tam mi zbiera kamera. A, chuja se zerknę. Drażni mnie to, że na podglądzie z telefonu w aplikacji GoPro nie widzę w ogóle, jak podczas nagrywania nie widzę, co nagrywam, a przecież chyba fajnie by było widzieć, nie? Lecimy.
Mu. Mu. No i co, tu się ostatnio wygrzmociłem i to galancie. O, ślizgie są. Dobra. O, tak. Pięknie. Ale zdecydowanie już potrzebne są rękawiczki rowerowe i to jakieś nawet cieplejsze, bym powiedział. Co to to? Co to to tam ma? Co to za napój? Co to za napój?
Napój energetyczny do, tak, do wykonywania pracy.
Energy drink? Zajebiście, to szanuję. A ty co?
Nic.
Ty kurwa sprzedajesz chyba. Ty nie jesteś przez C B S przysłany? Ty nie działaś pod przykrywką tutaj?
No, jak to nie? No.
Coś tu pachnie brzydko. Tu bardzo ładnie pachnie. Tu widać, że to są ludzie. No. No i dobra, pora na drugą kawkę. Czyścioszku, szykuj ty się. Weź no ty się tam podgrzej, wyczyść. Pojeżdżono na rowerku troszkę. Hello. Pojeżdżone na rowerku, umyte, ubrane. Można teraz skonsumować drugą kawkę. I zjeść bardzo, bardzo późne śniadanko. Zabieram się do działania. Nie ma co czekać, czas goni. Ciao! Jesteś gotów? Mój serdeczny przyjacielu? Już się przepłukałeś, przeczyściłeś? Coffee, please. A dlaczego nie zapamiętało? A, niebieski. Bardzo proszę. Ciach. I z miodkiem. Klasycznie z miodkiem. Miodek mam z takiej hodowli zaprzyjaźnionej. Piotrusia chyba sąsiad robi miód. Hoduje pszczoły. Zaraz. Pszczoły, tak. Pszczoły. Pszczoły dają miód, nie? Przecież nie muchy. O, dodaj wody. Alright. Czyścioszku, byczku, proszę bardzo. Lejemy ci wodę.
No już, już, nie pitol. Znowić, znowić. Pszczoły dają miód. Dziękuję ci bardzo. Zakończ procedurę, czyścioszku. Drażnią mnie trochę te ekspresy wszystkie, że one tak jakoś hałasują. To znaczy nie wiem, czy wszystkie, może ten po prostu, ale... Jestem zadowolony. Mało przy nim jest roboty. Ale hałasuje. Właśnie muszę przeczyścić ten cały cartridge. Zdróweczko. A, Bysia. Batuniu, czy ty chcesz bardzo wejść? Proszę bardzo, kochany. A kiedy nasza pancia Sandrusia wróci? O, dobra, lecimy. Mamy czyste, dobra. Ten nóż, świeży nóż. Uwielbiam świeże noże. Spoko nóż, Fiskars. To miseczkę wezmę. Szpinak! Młody. Niech mu będzie. Tyle poproszę. Mhm. Mam taki zwyczaj, że zawsze w sumie, w sumie najczęściej, nie wiem czemu, ale tak jakoś mój organizm odczuwa taką potrzebę do obierania pomidora ze skóry. Tak mi lepiej, bo lubię. Gdzie moja kawka? Tu jest kawka. Salut. O, słoneczka trochę zaznajesz, tak? Ciach, ciach, ciach. Ciężko mi by było wyobrazić sobie życie bez pomidorów. Tak jak Juri, Kuba, Juraszek. Nie wiem w ogóle, jak to jest możliwe, ale no właśnie, każdy jest inny. On totalnie nie potrafi jeść pomidorów. No w ogóle nie może jeść pomidorów. W ogóle ma, nie wiem, odruch wymiotny na kwestię pomidor. Nie wiem, czy to nie jest papryczka ze wsi, prosto od mojej cioci z Wylezinka. Oczywiście, że tak. Czuję ten zapach specyficzny, prawdziwy. To się bardzo dobrze składa. Ciach, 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 ciach. No ładne awokado, ładne. Często się zdarzają takie jakieś brzydkie z czymś czarnym, ale tu mamy ewidentnie ładniusie. Okej. Ciach. Kap, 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 kap. Okej. Poprosimy ciebie tutaj. Kap, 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 kap. Dziękuję. Dobra, pieprz, sól. B, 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 b. Sól, pieprz. Ale to dajmy jeszcze... Hmm, kurkumę chciałbym. Miałem kiedyś taką tutaj bio. Ale widzę, że nie ma. Dobra, kurkuma trochę. Oregano trochę.
Dobra. Wstępne mieszanko. Bardzo wstępne. Sól. Dobra. Lubię sól. Są dwie szkoły. Sól jest niezdrowa i druga szkoła jest taka, która mówi o tym, że sól jest zdrowa i potrzebna do organi- dla organizmu. Ile w tym prawdy, nie wiem. Pieprz. Dobra. I jeszcze bym poprosił chili cayenne. Tak, tak, tak. Okej. Dobra. Yy, olej z nasion wiesiołka, czyli tu już nam się kończy. Tu lejemy już to, co jest. Nie jest za smaczny, ale ponoć jest zdrowy. Okej. Trochę, bo jest dość intensywny, też ponoć zdrowy. Olej z nasion czarnuszki. Okej. I trochę oliwy z oliwek. Okej. A, cebulka, cebulka jeszcze. Ciach. A, tyle cebulki. Ciach, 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 ciach. Pyk. O tak. S'il vous plaît bardzo. O, ogóreczki takie piękne, gruntowe. Kurde, chyba się pokuszę. Bo to chyba też jest właśnie z... Oczywiście, że tak. Są ogóreczki gruntowe też od mojej cioci. Z Wylezinka. To są pyszne ogórki gruntowe i nie mogę sobie ich odmówić. O tak. O tak, ale pachnie. Mm. Jezus, jak to pachnie. Cudownie pachną. Ciach, ciach, do tego jedna bułeczka wjeżdża jak zła. Jestem glutenożercą. Zdrówko. Mm. Mhm. Wre? O, o, o!
Ręce do góry i wkręcamy żaróweczki.
O, o, o! Tak, upuść tego laptopa, kurwa.